Witajcie drodzy handlowcy. Dziękuję bardzo za pomoc. Linki znajdziesz w opisie tego filmu. Teraz przyjrzymy się głównym wskaźnikom firmy Harley-Davidson, Incorporated, ticker H O G. Ta recenzja została utworzona na podstawie aktualnych informacji na dzień drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Harley-Davidson, Incorporated należy do podkategorii Ledger Other. W ocenie uczestniczy dwadzieścia pięć organizacji, co jest bardzo reprezentatywne. Zaczynamy od podsumowania danych o firmie. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz się zatrzymać. Możesz dokładnie przestudiować wszystkie parametry organizacji. Dostęp do tabeli z klasyfikacją notowań spółek jest bezpłatny i otwarty. Dziękuję bardzo za repost i inne wsparcie, wszystko to bardzo pomaga w dalszej pracy. Cóż, w końcu zacznijmy. Kapitalizacja rynkowa korporacji Harley-Davidson, Incorporated wyceniony na cztery i dziewięćdziesiąt jeden setnych miliarda dolarów. A kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi siedemdziesiąt jeden miliardów dolarów. Harley-Davidson, Incorporated ma udział na poziomie sześć i osiemset dziewięćdziesiąt sześć tysięcznych procent, należy do przeciętnych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na trzy i trzydzieści osiem setnych miliarda dolarów. Z kapitalizacją bilansową podkategorii wynoszącą siedemnaście miliardów dolarów. Harley-Davidson, Incorporated stanowi udział dziewiętnaście i trzysta trzydzieści trzy tysięczne procent. Porównując zajęte udziały giełdowe i wartość księgową, widzimy, co następuje. Udział Harley-Davidson, Incorporated w podkategorii w przypadku oceny wartości rynkowej wynosi sześć i osiemset dziewięćdziesiąt sześć tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi dziewiętnaście i trzysta trzydzieści trzy tysięczne procent, czyli o sto osiemdziesiąt procent więcej niż udział wartości rynkowej. Ocena udziału firmy w rynku i wartości księgowej w podkategorii.
Dobrze jeden punkt. Zobowiązania finansowe badanej organizacji wynoszą siedem i trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcznych miliardów dolarów. Zobowiązania dłużne do kapitalizacji bilansowej wynoszą dwieście osiemnaście procent kapitału. Wynik na zobowiązaniach finansowych spółki, bardzo zły, minus dwa punkty. Relacja ceny akcji spółki do zysków wynosi siedem i cztery dziesiąte. Średnia dla podkategorii wynosi dwadzieścia pięć i jest o siedemdziesiąt procent niższa od średniej dla podkategorii. Ocena kursu akcji spółki w stosunku do jej zysków w porównaniu z podkategorią. Bardzo dobry dwa punkty. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł sześćset siedemdziesiąt osiem milionów dolarów. Przyszłe zyski za nadchodzące dwanaście miesięcy szacuje się wstępnie na sześćset czterdzieści cztery miliony dolarów, czyli o pięć procent mniej niż obecnie. Ocena prognozowanych przyszłych zysków na tle spółek z podkategorii. Znośny zero punktów. Stosunek wartości spółki do przychodów wynosi zero i osiem dziesiątych. Średnia dla podkategorii jednej jest o dwadzieścia procent niższa od średniej dla podkategorii. Ocena wskaźnika rynkowej ceny spółki do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii. Dobry zero i pięć dziesiątych punktu. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt milionów dolarów. Wstępnie oczekuje się, że przyszłe przychody na następne dwanaście miesięcy wyniosą pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt milionów U S D, czyli o pięć procent mniej niż obecnie. Ocena prognozowanych przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny zero punktów. Marża na sprzedaży wynosi jedenaście i cztery dziesiąte procent, przy średniej w podkategorii cztery i dwa dziesiąte procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi siedem i dwie dziesiąte procent. Ocena marginalności na tle wskaźników firm w podkategorii, dobra zero i pięć dziesiątych punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podziale na podkategorie wynosi cztery i czterysta dwadzieścia sześć tysięcznych procent. To o pięćdziesiąt sześć procent mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. Świadczy to o braku równowagi w wartości rynkowej spółki Harley-Davidson, Incorporated, raczej w stronę rewaluacji.
Wysokość kapitału rynkowego na jednego pracownika firmy wynosi siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, a w podkategorii znajduje się czterysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi pięćdziesiąt pięć i dziewięć dziesiątych procent. Oszacowanie wielkości kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami firm podkategorii. Znośny zero punktów. Kwota zysku na pracownika wynosi sto pięć i dziewięć dziesiątych tysiąca dolarów. Ze średnią dla podkategorii dziewiętnaście i siedem dziesiątych tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi czterysta trzydzieści siedem procent. Oszacowanie zysku na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry zero i pięć dziesiątych punktu. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi dziewięćset trzydzieści tysięcy dolarów. W podkategorii znajduje się czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dziewięćdziesiąt siedem procent. Oszacowanie wielkości sprzedaży przypadającej na pojedynczego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry zero i pięć dziesiątych punktu. Akcji krótkich stanowiło siedem i jedna dziesiąta procent, przy średniej dla podkategorii osiem i cztery dziesiąte procent. Jest to wycena krótkiego wycisku. Wskaźnik R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom pięćdziesiąt sześć procent Harley-Davidson, Incorporated. Natomiast dla podkategorii poziom R I czternaście wynosi około czterdzieści osiem procent. Technicznie rzecz biorąc, akcje podkategorii są wycenione niżej niż Harley-Davidson, Incorporated. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki Harley-Davidson, Incorporated i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu dwunastu miesięcy akcje spółki Harley-Davidson, Incorporated wykazał zmianę o minus pięć i dwie dziesiąte procent. Wobec zmian cen w podkategorii minus dwadzieścia cztery i jedna dziesiąta procent. To oczywiście o niczym nie świadczy, ale trzeba wziąć ten fakt pod uwagę. Przed pokazaniem wyniku całkowitego uprzejmie proszę zapytać. Zostaw swoją ocenę firmy Harley-Davidson, Incorporated w komentarzach do tej oceny bezpieczeństwa. Przyglądamy się wszystkim komentarzom i bardzo staramy się odpowiedzieć na prawie każdą odpowiedź w komentarzach. Ogólny wynik to trzy z dziesięciu punktów. Średni wynik dla podkategorii wynosi zero i sześć dziesiątych punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko na całą giełdę jako całość, Widzimy, że średni wynik dla całej amerykańskiej giełdy jako całości wynosi zero i trzy dziesiąte punktu. Wobec trzypunktowej oceny dla spółki Harley-Davidson, Incorporated. Przejdźmy do tabeli zamówień, jest ona dla Was dostępna, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte przez system informatyczny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy akcji spółki Harley-Davidson, Incorporated System informacyjny i referencyjny do wyceny akcji GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj zamówienia, ponieważ Harley-Davidson, Incorporated przewartościowana firma podkategorii. Bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i referencji GURU.Markets. Naprawdę jesteście najfajniejszą publicznością na świecie.